Ogłaszam otwarcie nowego roku akademickiego. Quod felix faustum fortunatum que sit.
Pierwszego października w murach Uniwersytetu Zielonogórskiego ponownie zabrzmiało Gaudeamus Igitur. Oficjalna inauguracja roku akademickiego zgromadziła studentów, pracowników naukowych oraz władze uczelni i zaproszonych gości. To uroczysty moment, który otwiera kolejny etap w życiu akademickiej społeczności Zielonej Góry.
Uniwersytet rozpoczyna dzisiaj dwudziesty piąty rok swojego funkcjonowania. Otwieramy dwudziesty piąty rok akademicki. Bardzo mnie to cieszy. To było ćwierć wieku, które pozwoliło zbudować bardzo nowoczesną, dobrze rozwijającą się uczelnię. Tutaj ukłony dla moich wszystkich poprzedników, bo to ich również zasługa. Przy okazji dwudziestopięciolecia również warto wspomnieć o tym, że świętujemy sześćdziesięciolecie środowiska naukowego w ogóle, a jeszcze w listopadzie będziemy świętować dziesięciolecie kierunku lekarskiego. Także jak Państwo widzicie, tych rocznic w nadchodzącym roku akademickim jest sporo. Bardzo się cieszę, że tylu nowych studentów rozpoczyna nowy rok akademicki, bo przyjęliśmy ponad trzy i pół tysiąca nowych studentów. W sumie Uniwersytet Zielonogórski, na Uniwersytecie Zielonogórskim będzie studiowało ponad dziesięć tysięcy, prawie dziesięć i pół tysiąca studentów, co też mnie bardzo cieszy. Plany, które na najbliższy rok można by było wyartykułować, no to przede wszystkim modernizacja bazy przedklinicznej. Otrzymaliśmy z Ministerstwa Zdrowia ponad dwadzieścia milionów i musimy to, tą modernizację zakończyć do połowy czerwca. Dostaliśmy siedemnaście milionów na aparaturę badawczą z Urzędu Marszałkowskiego z Unii Europejskiej, więc rozpoczynamy również tą inwestycję. No i liczę, że studenci już w semestrze letnim zasiedlą, mówiąc brzydko, kultowy i vice versa, albo chcemy skończyć remont tego akademika do końca roku kalendarzowego. No a na następne dwadzieścia pięć lat no, chciałbym, żeby równie szybko uniwersytet się rozwijał i miał wielu, wielu ciekawych studentów i doskonałych naukowców.
Zapytaliśmy studentów, jaki kierunek studiów wybrali, dlaczego zdecydowali się na Uniwersytet Zielonogórski oraz z jakim nastawieniem rozpoczynają nowy rok akademicki. Oto co nam powiedzieli. Jaki kierunek wybrałeś w tym roku?
W tym roku inżynieria biomedyczna.
Sztuki wizualne.
Lekarski.
Wybrałem turystykę i rekreację.
Ja akurat jestem z Zielonej Góry i po prostu to wygodne będzie dla mnie, bo jakbym miała jeździć do Wrocławia, to trochę by schodziło na tym jednak, a tutaj jest jednak mój dom rodzinny, więc wolałam tutaj studiować.
Mieszkam w Zielonej Górze i mam wszystko tutaj, czego mi potrzeba.
Zielona Góra jest jak dla mnie najprzyjemniejszym miastem do życia, do studiowania.
i do wiązania z nią swojej przyszłości.
Y, Bo mają nowy sprzęt i też mam blisko z domu, bo z Głogowa jestem, połączenia z pociągów mamy fajne, no i jest to całkiem nowy kierunek i ponoć bardzo dobry tutaj w tej Zielonej Górze.
Jestem pełen optymizmu, pełen nadziei, że obecny rok będzie bogaty w nowe doświadczenia, w nową zdobytą wiedzę, znajomości, może i przyjaźnie. Jestem optymistyczny.
Nie no, wydaje mi się, że na luzie, <laughs> że w sensie, że będzie dobrze.
Jestem e, szczęśliwa, że zaczynam nowy rozdział w życiu.
Bardzo pozytywnie, bez stresu i z dobrymi chęciami.
Oraz całym swym postępowaniem.
Uniwersytet Zielonogórski wkracza w nowy rok akademicki z nową energią i ambitnymi planami. Przed studentami miesiące nauki, a przed uczelnią kolejne wyzwania i cele naukowe. Akademicka Zielona Góra znów tętni życiem.